W tej lekcji zobaczysz, jak działa sesja, a pretekstem do używania sesji będzie logowanie i wylogowanie użytkownika. W gruncie rzeczy w większości aplikacji właśnie przechowywanie nazwy użytkownika w sesji to w dużej mierze jedyne, co jest potrzebne. Dlatego, że cała reszta informacji o użytkowniku, jak się nazywa, jakie ma preferencje dotyczące wyświetlania strony, jakie formy kontaktu zostawił nam do dyspozycji, to wszystko może być przechowywane po stronie bazy danych. Informacja, jaka jest przesyłana z serwera do przeglądarki, a później z przeglądarki do serwera, wystarczy, że zawiera nazwę użytkownika, a cała reszta jest już do uzyskania po stronie serwera właśnie z bazy danych. No ale po kolei. Do tego, żeby pracować z sesją, należy zaimportować dodatkowy obiekt o nazwie session właśnie. O sesji można sobie myśleć, jakby był to słownik, do którego wkładamy pewne informacje, a później je sobie stamtąd wyciągamy. Czyli w sumie jest to twór dosyć podobny na przykład do obiektu G, który już omawialiśmy. Z tym, że obiekt G istnieje tylko podczas obsługi jednego żądania, jednego połączenia od strony klienta do serwera. Tymczasem obiekt sesji to coś, co trwa znacznie dłużej. Od momentu, kiedy przeglądarka została włączona, do momentu, aż wygaśnie ciasteczko związane z daną sesją. Szczegóły tego, jak pracują sesje we Flasku, znajdziesz w dokumentacji. Na szczególną uwagę zasługuje właściwość permanent i permanent session lifetime. Jeżeli permanent jest ustawione na false, to wtedy ciasteczko wygaśnie w momencie zamknięcia przeglądarki. Jeżeli z kolei permanent jest ustawione na true, to wtedy czas życia ciasteczka to aż trzydzieści jeden dni. Wartość ta jest dokładniej zdefiniowana w parametrze permanent session lifetime. Wartość podajemy w sekundach. Nim przejdziemy do właściwej obsługi sesji, dodam jeszcze jedną metodę w klasie UserPass, której zadaniem będzie sprawdzenie, czy podana nazwa użytkownika i hasło są poprawne. Póki co mamy tutaj techniczną funkcję, która służy do sprawdzania tylko i wyłącznie samego hasła, ale przecież nie samo hasło decyduje o tym, czy ktoś uzyskuje dostęp. Musi być zgodna zarówno nazwa użytkownika, jak i hasło. Funkcja, z jakiej skorzystamy, to login user. Funkcja nie będzie przyjmowała żadnych dodatkowych argumentów. Ot po prostu przed jej wywołaniem należy utworzyć obiekt klasy UserPassword. W tym obiekcie będzie już ustawiona nazwa użytkownika i hasło, na przykład takie, jakie zostały podane podczas logowania na pewnym formularzu. Żeby więc sprawdzić, czy ta nazwa użytkownika i to hasło rzeczywiście poprawnie identyfikują użytkownika, który jest zdefiniowany w bazie danych, najpierw otworzymy połączenie do bazy danych.
Poleceniem pobierze z bazy danych dane użytkownika o wskazanej nazwie. I co tutaj mogło się wydarzyć? Jeżeli wszystko poszło dobrze, to zapytanie, które zostało wykonane na bazie danych, zwraca informację o użytkowniku, czyli obiekt user record nie jest none. Przy okazji odczytywania informacji o tym użytkowniku pobraliśmy również jego zahaszowane hasło. Dlatego teraz możemy wykorzystać przygotowaną już wcześniej techniczną funkcję, która weryfikuje hasło. Możemy sprawdzić, czy hasło, które jest zapisane w obiekcie user password, jest takie samo jak hasło, które zostało odczytane teraz z bazy danych. Jeżeli oba te testy wypadły pomyślnie, to w takim razie użytkownik jest zalogowany i ta funkcja zwróci pełne informacje o zalogowanym użytkowniku. W przeciwnym razie, a więc na przykład wtedy, kiedy nazwa użytkownika nie została znaleziona w bazie danych, albo wtedy, kiedy i owszem, nazwa jest w bazie danych, ale hasło są niepoprawne, zwrócimy none. Dodatkowo jeszcze, żeby przypadkiem nie doprowadzić do jakiejś niespójności, wyczyścimy wartości, które znajdują się w obiekcie user password w polu user i w polu password. I w ten oto sposób możemy teraz przejść do kolejnego kroku, a mianowicie utworzenia formularza logowania. Formularz jest dosyć standardowy. Dziedziczy z base H T M L, w górnej części zawiera tylko nagłówek, logon. Zasadniczą część stanowi formularz. Formularz, który ma za zadanie wyświetlić pytanie o nazwę użytkownika i hasło. Formularz będzie się odwoływał do funkcji login, której jeszcze nie napisałem, a która będzie sprawdzać, czy podana nazwa użytkownika i hasło są poprawne. Pytać będziemy o nazwę użytkownika, username, oraz o jego hasło, userpass. I w sumie to wszystko. Nic więcej na formularzu logowania nie jest potrzebne. Teraz pora na dodanie funkcji odpowiedzialnej za logowanie. Ta funkcja będzie zbindowana do endpointa login i będzie obsługiwać dwie metody, get i post, jak to zwykle z formularzami bywa. Funkcja sama w sobie nie przyjmuje żadnych argumentów, za to będzie sprawdzać, co zostało przesłane w formularzu. Jeżeli więc pracujemy w metodzie get, nasz formularz został wywołany po raz pierwszy, to główne zadanie tej funkcji to po prostu zwrócenie odpowiedniego szablonu. Więc zwracamy wynik render template login H T M L i żeby jeszcze trzymać się konwencji określania aktywnego menu, dodam active menu równa się login. W naszym menu ciągle jeszcze nie ma tej pozycji, ale to nic nie szkodzi.
Jeżeli natomiast chodzi o scenariusz, kiedy ta funkcja pracuje w metodzie post, musimy odebrać przesłane przez użytkownika dane. Dlatego też do zmiennej username i do zmiennej userPass pobieram wartości, które są wczytane z formularza. Teraz pora na sprawdzenie, czy login i hasło są poprawne. Dlatego tworzę obiekt klasy userPass i tworząc ten obiekt wykorzystuję username i userPassword. Na tym etapie nie mogę jeszcze nic powiedzieć na temat użytkownika. Nie wiem, czy on jest poprawny, ale już wywołanie kolejnej metody dokona takiej weryfikacji. To właśnie ta przed chwilą przez nas omówiona funkcja sprawdzi, czy z użytkownikiem wszystko jest w porządku. No i możliwości są dwie, albo tak, albo nie. Jeśli login record nie jest puste, to znaczy, że logowanie się powiodło. Użytkownik i hasło są poprawne. W takim przypadku dochodzimy do kluczowego elementu tej lekcji. W zmiennej session w kluczu user zapamiętujemy username. Żeby użytkownik wiedział, co się dzieje, przy pomocy flasha wyświetlimy mu jeszcze ładny komunikat, a potem przerzucimy użytkownika na stronę index. A co jeżeli logowanie się nie powiodło? No niestety, użytkownik będzie musiał wrócić na stronę login H T M L, a wyświetlony komunikat flash powie mu o tym, że ma spróbować jeszcze raz. Już na tym etapie możemy podjąć próbę wykonania pierwszego logowania. Użytkownik, którego muszę póki co wykorzystywać, to wygenerowany we wcześniejszej lekcji N D X z równie skomplikowanym hasłem. No i zobacz, co się stało. Dostałem komunikat o tym, że login udał się, czyli w tej chwili mam otwartą sesję, a w tej sesji jest zapamiętana nazwa użytkownika. Jeżeli razem z tym użytkownikiem chciałbym przechowywać pewne dodatkowe informacje, to całkiem dobrym pomysłem jest, żeby te informacje przechowywać w bazie danych, nie w sesji. Raz, że nie ma takiej potrzeby, dwa, ciasteczko to jednak rzecz, która wędruje do przeglądarki i tam może zostać zmanipulowane, dlatego lepiej jest przechowywać istotne informacje po stronie serwera, a po stronie klienta ewentualnie jakieś mniej znaczące. Jeśli chcesz, możesz się przekonać, że oto został ustanowiony rzeczywiście plik cookie. Przejdę do Settings, poszukam tutaj Cookies, przejdę do Cookies and Other Site Data. Oczywiście poszczególne kroki różnią się w zależności od tego, z jakiej przeglądarki korzystamy. Następnie See All Cookies and Site Data.
I jest tutaj jeden cookie, który został wystawiony przez serwer sto dwadzieścia siedem zero zero jeden, to właśnie ten mój serwer, a w nim nie jestem w stanie podejrzeć pewne dalsze szczegóły. Zawartość tego ciasteczka, czyli content, można w miarę łatwo rozkodować po stronie przeglądarki, a integralność danych, które tutaj są zawarte, jest strzeżona przez secret key, który zdefiniowaliśmy w aplikacji flaskowej. Widać też tutaj, kiedy to cookie wygaśnie. W tej chwili, zgodnie z aktualnymi ustawieniami, wygaśnie w momencie, kiedy zamknę przeglądarkę. Zobaczmy w takim razie, jak można użytkownika wylogować, a przy okazji zobaczymy też, jak sprawdzać, czy w obiekcie sesji jest ustawiona pewna zmienna, zmienna sesji. Za wylogowanie użytkownika mogłaby odpowiadać taka funkcja, jak teraz widzisz to na ekranie. Jest to funkcja skojarzona z endpointem logout, nie przyjmująca żadnych dodatkowych argumentów, pracująca w gruncie rzeczy tylko z metodą get, nie ma potrzeby obsługi jakiegoś złożonego formularza do wylogowywania się. I żeby sprawdzić, czy w obiekcie sesji znajduje się wartość dla użytkownika, pytam, czy jest klucz user w sesji. Jeśli by takowy był, to znaczy, że użytkownik jest zalogowany i wtedy należy go z obiektu sesji usunąć. A ponieważ z obiektem sesji możemy pracować jak ze słownikiem, no to wystarczy użyć metody pop. Żeby w aplikacji śledzić jeszcze fakt wylogowania użytkownika, dodaję tutaj specjalny komunikat, który będzie mówił o tym, że użytkownik został wylogowany. Jeżeli natomiast w sesji nie znajdował się klucz user, czyli użytkownik nie był zalogowany, to wywołanie funkcji logout właściwie nie musi się kończyć żadnym dodatkowym komunikatem o błędzie. Wszystko jest ok. Chcesz się wylogować i nie byłeś zalogowany. To nie jest wcale zła sytuacja. Dlatego też w tym przypadku wystarczy po prostu przekierować użytkownika na stronę login, nie robiąc nic więcej. Jedyna różnica, jaką uda nam się zaobserwować w momencie odwoływania się do tej funkcji logout, w zależności od tego, czy użytkownik jest, czy nie jest zalogowany, to będzie ów komunikat flash, który mówi o tym, że użytkownika właśnie wylogowaliśmy. Żeby trochę łatwiej było nam testować działanie tej funkcji, zmodyfikuję teraz menu. Dodam w menu na końcu dwie pozycje, jedną wskazującą właśnie do endpointa login, a drugą wskazującą do endpointa logout. Robię to w standardowy sposób, dodając kolejne znaczniki L I. W pierwszym z nich, który ma być wyświetlony jako aktywny wtedy, jeżeli zmienna active menu jest ustawiona na login, będę wyświetlał link wskazujący do funkcji login. W drugim przypadku będę wyświetlał link wskazujący do funkcji logout, a dodatkowo jeszcze w treści tego polecenia znajdzie się nie tylko samo słowo logout, Jeżeli użytkownik jest zalogowany, to znajdzie się tam też jego nazwa. Dzięki temu za jednym zamachem załatwiam dwie rzeczy. Nie tylko dodaję funkcję logout, ale jeszcze też na stronie będę na żywo prezentował informację o tym, czy użytkownik jest zalogowany, czy nie. Jeżeli jest zalogowany, to przy słowie logout pojawi się nazwa użytkownika, a jeśli nie jest zalogowany, to będzie tylko samo polecenie logout. Później zmienimy to jeszcze bardziej. Jak widzisz, po odświeżeniu strony w menu mamy login i logout N D X. To dlatego, że użytkownik jest w tej chwili zalogowany. Jeżeli wybiorę polecenie logout N D X, to napis N D X zniknął i zostałem przerzucony do strony logowania. Jeżeli teraz tutaj się zaloguję, to zobaczyłem informację o pomyślnym logowaniu. I tak mogę w kółko. Zobaczmy też jeszcze, co się stanie, jeżeli użytkownik próbuje się zalogować z niepoprawnym hasłem. Jak widzisz, logowanie się nie powiodło, świadczy o tym komunikat, który został wyświetlony, ale też brakuje nazwy użytkownika za słowem logout. Nie jesteś zalogowany, nie możesz się wylogować. Jeżeli wybiorę teraz polecenie logout, to program stwierdził, że nie ma żadnej akcji do podjęcia, dlatego też nie ma żadnego dodatkowego komunikatu do wyświetlenia. W tej lekcji zobaczyłeś, jak dodać do aplikacji możliwość logowania i wylogowania. Przy okazji zobaczyłeś też, jak pracować z sesją i wiesz nawet o tym, że sesja nie służy do przechowywania poufnych danych. Zapisać tam informacje o preferencjach, o nazwie użytkownika, czyli ogólnie rzecz biorąc o publicznie znanych rzeczach, nie ma problemu. Ale jeżeli chcielibyśmy tam przechowywać hasło, stan konta, historię chorób, nazwisko kochanki, no to raczej takich rzeczy już robić nie powinniśmy, dlatego że te rzeczy znajdują się później w historii przeglądarki, gdzie może je ktoś podejrzeć.